Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kalendarzem adwentowym, którego nie mogłam się doczekać. Chciałam go koniecznie kupić w tym roku, dlatego że kupiłam go 2 lata temu i jego zawartość była totalnym sztosem. Tam były naprawdę świetne rzeczy. Gdzieś tu, nie wiem właśnie czy z tej strony, czy z tej, podlinkuję Wam ten kalendarz sprzed 2 lat. Jeżeli lubicie oglądać kalendarze adwentowe, to możecie sobie tamten również zobaczyć. Zobaczcie, jaki wielki kalendarz. On jest naprawdę ogromny. I właśnie jedynym takim minusem jest to, że on nie jest w ogóle zaklejony. To jest w sumie dziwne. Myślę, że powinien być zaklejony. On powinien być zaklejony, dlatego że kiedy go odpakowałam, wyjęłam z kartonu, to już mi parę kartoników wypadło. On jest ogromny. Zobaczcie, nie zmieści mi się tutaj w kadrze. Nie wiem, jak będę go otwierać, nie mam pojęcia. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to bardzo Was proszę, żebyście to zrobili. Pomoże mi to w rozwoju kanału i na pewno będzie motywować do tego, żeby nagrywać więcej i częściej. I jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to tutaj zostawiam Wam namiary na mój Instagram. Jeżeli chodzi o cenę, to on kosztował 45 funtów. W opisie zostawiam Wam link do niego. Nie przedłużając, zaczynamy i przechodzimy do pierwszego okienka. Pierwsze okienko znajduje się tutaj. Ja wiem, że będzie ciężko. Powinnam go gdzieś trzymać na komodzie, siedzieć bokiem i w ten sposób go otwierać. Ale niestety nie mam tutaj jeszcze warunków. Mam tutaj pudełeczko numer 1. Otwieram. I w środku jest jakaś kredka zawinięta jeszcze w papierek. Bardzo ładnie opakowane, naprawdę super. No nie wierzę. Słuchajcie, rozczarowałam się, dlatego że to jest kredka, która była w tym kalendarzu sprzed 2 lat. Kredka Peaches and Cream w odcieniu Praline. Ja wiem, ja jestem pewna, dlatego że ja tej kredki nadal używam. Ona ma trwałość 36 miesięcy, więc nie będę jej Wam teraz pokazywać, bo nie chcę jej otwierać. Ja się trochę obawiam, że zawartość będzie taka sama jak 2 lata temu i nie wiem, co wtedy zrobię, ale jejku, mam nadzieję, że nie. Przechodzimy do pudełka numer 2. Otwieram z duszą na ramieniu, nie ukrywam. Co my tu mamy? To są rzęsy. Dobra, tych rzęs na pewno nie było. Strasznie długie, to nie są do końca rzęsy w moim stylu. Właśnie pamiętam, że 2 lata temu w tym kalendarzu było mnóstwo sztucznych rzęs. Ja tak do końca nie jestem fanką sztucznych rzęs. Lubię od czasu do czasu założyć na imprezę, na jakąś szczególną okazję, ale nie noszę rzęs na co dzień.
One wydają się być bardzo długie. I zobaczcie, tutaj te włoski są jakieś takie krzywe. No nie, co to jest? Ja je muszę otworzyć i zobaczyć, czy one się po prostu tylko jakoś wykręciły. Wiecie co, no jestem trochę zniesmaczona. Spójrzcie na te rzęsy, jak one wyglądają. Przecież to jest jakaś masakra. No, taka byłam nakręcona, zaraz okaże się, że będzie tutaj wielkie rozczarowanie. Przechodzimy dalej. Trójka. Gdzie jest tutaj trójka? Nic nie widzę. O, trójka to jest jakieś bardzo duże opakowanie, więc miejmy nadzieję, że to będzie coś fajnego. Bo jeżeli nie, to za chwilkę może być tak, że ja ten kalendarz po prostu zwrócę. Tym bardziej, że on nie jest w ogóle zaklejony. On jest tak robiony, że można sobie go zamówić, otworzyć na YouTubie i zwrócić. I wiem, że wiele youtuberek tak robi, co nie jest w porządku, bo później ktoś dostaje taki kalendarz, wiecie, z nie daj Boże zmacanymi jakimiś albo zesłoczowanymi jakimiś kosmetykami. Cóż tutaj jest? Tutaj mamy Olaplex numer 3. No w końcu coś fajnego, w końcu coś, z czego ja się rzeczywiście cieszę. Ja zawsze chciałam spróbować Olaplexu, także naprawdę chętnie wypróbuję. A, okej, on generalnie poprawia stan włosów, używa się go przed myciem włosów, ale nie jest odżywką. Używa się go raz w tygodniu, a jeżeli włosy są bardzo zniszczone, to 2-3 razy w tygodniu. Włosy trzeba zmoczyć, wysuszyć ręcznikiem i wtedy się go nakłada. Okej, na pewno wypróbuję. To jest coś, co ja już dawno w sumie chciałam sobie zamówić i wypróbować, także okej. Trzecie okienko jest pierwszym takim, które naprawdę mi się podoba, chociaż szczerze mówiąc nie wiem, po co ten kalendarz jest tak ogromny, bo te rzeczy są niezbyt duże. Czwórka. Czwórka to kolejne duże pudełeczko, więc miejmy nadzieję, że będzie tutaj coś ciekawego. Pudełka są bardzo ładne, bardzo podoba mi się ten wzór i w ogóle nie jest świąteczny, także jeżeli chcecie już sobie teraz kupić i otworzyć cały albo otwierać codziennie po jednym pudełeczku, to ja nie widzę przeszkód. Cóż to jest takiego? O, sól Epsom! Ja tej soli używam i jeżeli oglądacie moje vlogi, to wiecie, że ja Wam naprawdę często sól polecam. Często znajduje się w moich zakupach. Także super, ale co to jest za sól? O, słuchajcie, to jest lekarstwo dla tych, którzy mają problemy z zasypianiem. Ja często mam problemy z zasypianiem. Nie wiem, co to są za składniki. Dżlang, dżlang, ilang. Ja nie mam pojęcia, jak to się wymawia, jakaś chińska nazwa. Muszę sobie sprawdzić te składniki. Pokażę Wam z bliska, jeżeli chcecie sobie przeczytać, bo ja naprawdę nie wiem, jak to się wymawia. Co to jest na przykład Buddha Wood, to też nie mam zielonego pojęcia. Dobra, ja sobie od razu ten sól otworzę, żeby zobaczyć, ile tutaj tego jest. Pięknie pachnie lawendą. O, to jest coś super. Dobra, z tej rzeczy również jestem zadowolona. Ja zazwyczaj daję do kąpieli dużo więcej tej soli, tak minimum szklankę, więc nie wiem, może to jest bardziej skondensowane, nie mam pojęcia. Tutaj jest 50 gramów, ale są też jakieś inne składniki, więc może to dlatego taka mała ilość. Teraz numer 6.
6 to też jest takie dość długie, duże pudełeczko, aczkolwiek jak widzicie tutaj nie ma za bardzo co się sugerować wielkością tych pudełek. Są one dużo większe niż produkty, jak widzicie. Ja tu sobie rzucam wszystko na podłogę. Cóż to jest takiego? Bondi Sands. To może być fajny produkt. Ja bardzo lubię tę markę Bondi Sands. To jest marka, która produkuje samoopalacze. I ja naprawdę lubię ich samoopalacze. Mam dwa, jeden taki ekspresowy, drugi inny. To może pokażę Wam w jakimś vlogu, jak chcecie w ogóle zobaczyć moją kolekcję samoopalaczy, chociaż teraz nie używam, to dajcie znać. Zobaczcie, ten produkt nazywa się Bronze Lights i to jest jakiś krem rozświetlający. Zaraz go sobie oczywiście zesłoczuję, bo jestem ciekawa, jak wygląda. No powiem Wam, że <laughs> nieźle. Jest dość ciemny, rzeczywiście mocno połyskuje, ale z tego, co tutaj czytam na opakowaniu, można go używać samodzielnie, miksować z innym produktem albo właśnie używać na twarzy jako rozświetlacza. Fajny efekt. To jest pewnie jakaś miniaturka, chociaż nie jestem pewna. 25 ml. Hej, jednak ten kalendarz może okazać się bardzo fajny. Przechodzimy do siódemki. Siódemka jest tutaj. Myślałam, że ten kalendarz w pewnym momencie mi się zacznie rozpadać, ale widzę, że on jest podzielony na takie półeczki, więc naprawdę nie jest źle. Fajnie wyglądałby postawiony na komodzie. Siódemka to kolejne bardzo duże opakowanie. I tutaj jest coś dużego, coś długiego. To się ledwo tutaj zmieściło. I co to jest? A, to są spineczki. Jak dla mnie taki średni produkt. Zaraz je sobie otworzę, pokażę Wam je z bliska. Tak pomyślałam sobie teraz o Róży, ale wiecie, że ona nie lubi nosić spinek. Ja jestem tym wręcz załamana, ale niestety. Więc nie wiem, albo zostawię z nadzieją, że później będą jej służyć, albo komuś oddam. Zobaczcie z bliska, jaka jest ich jakość. Dobra, zostawię sobie, przynajmniej włosy nie będą mi tutaj spadać na twarz. No nie wygląda to jakoś źle, ale powiem Wam, że tym produktem nie jestem za bardzo zachwycona, szczerze mówiąc. Także przechodzimy dalej. Spineczka się przyda, będzie mi wygodniej, ale zachwycona nie jestem. Numer 8. Bardzo lekkie pudełko. W środku coś maleńkiego. Carmex. Jest to balsam do ust marki Carmex. Nie będę go teraz otwierać, dlatego że mam pełno otwartych balsamów do ust, więc na pewno go teraz nie zużyję. Są naprawdę super, dobrze się sprawdzają, także jak dla mnie produkt ok. Ja przegapiłam piątkę. Nie wiem, jak to się stało. Chyba nigdy w życiu coś takiego mi się wcześniej nie przytrafiło. Może z tej ekscytacji?
Nie wiem. I co my tutaj mamy? Ale zobaczcie, papierek tutaj tak włożony. Boże, mam nadzieję, że to nie jest kalendarz, który ktoś zwrócił, ale nie, bo on dopiero teraz był w sprzedaży. Cóż to jest? Jest to pigment marki Sleek. Pigmenty są super, bo one mają naprawdę takie, no pigment sama nazwa wskazuje, więc jest to kolor w czystej postaci. Tak śmiesznie myślę, że mogę to określić. Ale ja nie mam niczego, na co bym mogła ten pigment przyklejać. Nie mam żadnego takiego produktu. Wiem, że jest jakiś taki klej z Inglota chyba, nie jestem pewna. Dobra, od razu go sobie zesłoczuję. Bardzo ładny. Jest to taki pomarańcz opalizujący na róż. Ale czy to się będzie trzymać? Nie, raczej nie za bardzo. Myślę, że to się może rozmazywać. Lepiej tutaj użyć właśnie jakiejś takiej specjalnej bazy pewnie do tego. Zawsze jak otwieram kalendarze adwentowe, to prosicie mnie, żebym nagrała makijaż z kosmetykami z kalendarzy adwentowych, więc myślę, że w tym roku nagram coś takiego. Wracamy teraz do dziewiątki. Co to jest? Coś ciężkiego, to może być coś fajnego. Paletka. O, to jest paletka Pretty Little Thing, czyli ich własnej marki. Oj, coś mi się wydaje, że będzie test na kanale. Jestem bardzo ciekawa tej paletki. Już wsadziłam paznokieć w tą paletkę, no nie wierzę. Dobra, chciałam tutaj porobić jakieś takie szybkie słocze. Zobaczcie, paletka prezentuje się tak. I ja sobie zaraz tutaj ją zesłoczuję. O, one się wydają być niezłej jakości. Mają naprawdę dużo pigmentu. Słuchajcie, na ręce zobaczcie w ogóle ten. Tego to można by było używać nawet jako rozświetlacza. Na ręce wydają się super. One się świetnie blendują. Wiecie co, jeżeli mieliście do czynienia z kosmetykami marki Pretty Little Thing, dajcie mi znać, czy one są ok, bo mi się wydaje, że są naprawdę spoko. Ciekawe w ogóle, ile to kosztuje, bo naprawdę nie wygląda to na najtańszy produkt. Na ręce palcem blendują się genialnie. Koniecznie muszę nagrać makijaż z tymi cieniami. Ja już jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza. Myślę, że jak za 45 funtów to jest tu sporo naprawdę fajnych produktów. Przechodzimy do dziesiątki. To jest chyba jakaś kredka. O nie, to jest pędzelek. Zrobiłam taką kwaśną minę, ale teraz widzę, że ten pędzelek też będzie chyba dobrej jakości. Wydaje się być naprawdę fajny. To jest pędzel Pretty Little Thing PLT 06. Dobra, jest to pędzel, który wydaje się być dobrej jakości, także nie jest źle. Ja nienawidzę takich pędzelków byle jakich, które są w tych najtańszych kalendarzach. To jest dla mnie po prostu dramat. Z tymi pędzlami się nie da zrobić nic i one nawet nie nadają się do tego, żeby dać je dziecku do zabawy, bo wychodzą z nich włosy, szkoda gadać. Przechodzimy do jedenastki. Jedenastka to duże pudełko.
Co to jest? Ale zapachniało. A, ja myślałam, że to jest może jakieś mydło czy coś takiego, a to jest po prostu wosk zapachowy. Taki do podgrzewania w kominku. Uwielbiam takie woski. Pachnie przepięknie. To jest zapach gumy do żucia. Cudowny. Zobaczcie, jaki on jest ładny. Ma tutaj brokat. Nie znam w ogóle tej marki Snow Pixie, ale wydaje się być... <laughs> Nie mogę przestać wąchać. Cudowny zapach. Ten zapach to jest zapach gumy do żucia, ale jest też banan. Właśnie banana też czuć. Wanilia. Czuć też delikatną nutkę wanilii. Co my tutaj mamy jeszcze? Candy floss. Wata cukrowa. Aż mi ślinka poleciała. To jest zapach jakichś takich pysznych słodyczy. Lecimy dalej. 12. Zobaczcie, jesteśmy prawie w połowie. Ja już jestem zadowolona. Już mogę polecić. Cóż to jest takiego? I dlaczego tu nie ma papierka? Jest papierek, ale wsadzony gdzieś tam z tyłu, bez sensu. Wszystko jest tutaj z olejem kokosowym. I tutaj mamy peeling do twarzy. Tutaj mamy coconut water, czyli woda kokosowa, coś nawilżającego do twarzy. No ta formuła rzeczywiście taka wydaje się być bardzo wodnista. A tutaj mamy olejek do twarzy, który jest też rozświetlający. Chętnie sobie sprawdzę ten produkt, aczkolwiek jeżeli mogę się tutaj do czegoś przyczepić, to przyczepiłabym się do tego, że jest w takich saszetkach, a czuć, że ten produkt jest wodnisty, szczególnie tutaj ten w środku, tak mi się wydaje. No i olejek, więc będzie trzeba to trzymać w jakiejś szklance czy w czymś. Nie wydaje mi się, żeby taką ilość dało się zużyć za pierwszym razem. 4 ml. Wydaje mi się, że na 2 razy starczy w zupełności, a może i na 3. Okej, fajny produkt, chętnie go sobie przetestuję. Kolejne pudełko to numer 13. Tutaj niestety już mi się trochę rozdarł ten kalendarz. Jeżeli chodzi o jego jakość, nie jest to taka najlepsza jakość, ale ogólnie jest ok. Ja go tutaj, wiecie, cały czas podnoszę, składam i po prostu tak złapałam, że się troszkę naddarł. Numer 13, więc zaraz zobaczymy, czy to będzie 13 pechowa, czy szczęśliwa. O, tutaj jest tusz do rzęs. Tusz do rzęs, też marki Pretty Little Thing. Ja właśnie tak się zastanawiam, bo miałam ten kalendarz 2 lata temu, ale ja nie pamiętam, żeby tam były produkty. Może już nie pamiętam, ale nie pamiętam, żeby były ich własne produkty. Wydaje mi się, że nie. Fajna szczoteczka silikonowa, ja takie szczoteczki bardzo lubię. I to jest maskara zwiększająca objętość rzęs. Także jak dla mnie super, bo ja mam rzęsy generalnie długie, więc ja nie muszę mieć maskary wydłużającej. Taka myślę, że w zupełności mi starczy. Fajnie, naprawdę fajnie. Lecimy do 14.
I tutaj mamy produkt, który jest zawinięty w papierek. To jest olej kokosowy. Organiczny olej kokosowy z pierwszego tłoczenia. Ja takiego oleju używam nawet do smażenia jedzenia. Używam go czasami do twarzy, do włosów, do olejowania. Coś takiego zawsze u mnie w kuchni jest, ale ja organiczny olej kokosowy i do tego chyba jeszcze surowy kupuję bardzo tanio w sklepie Aldi. Nie pamiętam teraz ceny, ale nie jest zbyt wysoka, także na ten produkt, szczerze mówiąc, troszkę średni. Nie wiem, może to jest jakaś super znana marka, to Vita Coco i on jest drogi. Nie mam pojęcia, ale wiem, że taki olej można bardzo tanio kupić w Aldiku, także tutaj, szczerze mówiąc, zachwycona nie jestem. Przejdę sobie od razu do 15. To jest coś maleńkiego. Nie wiem, po co oni ten kalendarz zrobili taki duży. Cóż to jest takiego? Fresh Face Cheek and Lip Tint. Dobra, czyli to jest jakby taki barwnik do policzków i do ust. Nie znam tej marki. Otworzę go sobie od razu i zesłoczuję. Bardzo jasny, taki kolor Barbie. No dobra, okej, do policzków spoko, ale do ust jest mocno kremowy. Ja nie lubię takich produktów kremowych mieć na twarzy, chociaż w sumie, wiecie co, jak teraz tak patrzę, ale ma delikatny pigment, to on może wygląda, za dużo mi się go tutaj nabrało. Jak tak teraz patrzę, to on może wyglądać naprawdę tak fajnie świeżo na policzkach. Nie, no w sumie ładny odcień, tylko ta konsystencja tak mnie zastanawia. Czy to będzie w ogóle trwałe? Nie wiem, możemy sobie przetestować na jakimś filmiku. Dawajcie znać, które produkty mam testować, których produktów jesteście ciekawe i pewnie nagram właśnie taki filmik z makijażem. 16 zapowiada się obiecująco. Tutaj znowu jest Pretty Little Thing i to jest błyszczyk. Fajny kolor, nudziakowy, uwielbiam takie kolory. Szkoda, że mam pomadkę, bym od razu sobie go <laughs> wypróbowała, ale zesłoczuję go oczywiście. Ach, on nie ma zbyt dużo pigmentu. Dobra, myślałam, że ma sporo pigmentu, ale jednak nie. A wypróbuję. A nie, no on jest taki półprzezroczysty. Myślałam, że ma dużo pigmentu, że jest taki nudziakowy. No okej, chociaż ja tak średnio przepadam za błyszczykami. Lubię sobie czasami użyć, ale tak wiecie. Dobra, przechodzimy do 17. Muszę trochę przyspieszyć, bo widzę, że nagrywam już prawie pół godziny. Ale ładna pomadka. O, to jest marka Wet n Wild. Ja byłam ciekawa tej marki, wiecie? Zobaczcie, jakie to jest ładne. Ta pomadka jest przepiękna. To będzie coś dla mnie. Po pierwsze, ja tę kredkę bardzo lubię i wydaje mi się, że fajnie będzie wyglądała ta pomadka z tą kredką. A po drugie, to jest totalnie mój kolor. Jest to jakaś nowość, jest matowa i tutaj jest napisane, że jest mega trwała. No, kolor jest super. Bardzo fajny. Z tej rzeczy jestem zadowolona. Wygląda bardzo ładnie. Ja ostatnio właśnie wyrzuciłam Chyba prawie wszystkie moje pomadki, bo już były niestety bardzo długo otwarte i musiałam się ich pozbyć. Także takie kosmetyki na pewno mi się przydadzą. Otwieramy osiemnastkę. Osiemnastka jest ciężka. Cóż to może być? Wiecie co, może jakaś mgiełka zapachowa? Naprawdę ciężkie pudełeczko, tak próbuję zgadnąć. O, zobaczcie, tutaj mamy serum do twarzy. Tego się nie spodziewałam i wygląda na to, że to jest produkt pełnowymiarowy. Jest to serum na noc, wegańskie. Niezły jest ten kalendarz. Słuchajcie, za 45 funtów? Naprawdę ekstra. 19. Coś bardzo lekkiego. A, gąbeczka. Dobra, słuchajcie, no gąbeczek do makijażu moim zdaniem nigdy zbyt wiele. Dlaczego na niej jest coś białego? Nie powinno tutaj tego być. Uważam, że oni te kalendarze powinni sprzedawać jakoś zaplombowane, żeby nie było właśnie takiej sytuacji, że ktoś już to wyjmuje, maca, później wkłada i odsyła. Przechodzimy do 20. <laughs> Wypadło mi to na ręce. Słuchajcie, ja coś takiego chciałam sobie kupić. Wiecie, co to jest? Nie będę sobie teraz jeździć po twarzy, bo mam makijaż. Ja dokładnie nie wiem, jaki to jest kamień w tym momencie, ale to sobie sprawdzę, ale widziałam coś takiego na Instagramie i wiem, że właśnie takim kamieniem robi się tutaj masaż. I dziewczyny to naprawdę bardzo polecają. Ja mam taki roller właśnie, wydaje mi się, że z tego samego materiału. I naprawdę to jest coś, co ja sobie chciałam kupić, także super, jestem bardzo zadowolona. Myślę, że spokojnie zapłaciłabym za coś takiego, nie wiem ile, 5-10 funtów. Niestety kalendarz powoli się kończy i mamy już numer 21. Jak zwykle pudełko ogromne, a produkt w środku niewielki. O, to jest coś dla mnie. Być może to będzie rozwiązanie moich problemów z włosami. To jest spray, który unosi włosy u nasady. Wow, dodaje wysokości, objętości i nie wpływa na kolor. To jest super, to jest pewnie jakaś miniaturka, chociaż niekoniecznie, 50 ml. Jest przezroczysty, to świetnie, bo wiecie co, ja czasami używam tych pudrów, ale one są białe i później wygląda to strasznie. Później właśnie wygląda to tak, jakbym już miała odrost, bo te włosy tutaj u góry są zdecydowanie jaśniejsze. Świetna sprawa, jeżeli on mi się sprawdzi, to na pewno będę Wam polecać. Ja właśnie czegoś takiego potrzebuję, bo puder u mnie sprawdza się średnio. <laughs> Powiedziałabym nawet, że bardzo średnio. Próbowałam już kilku i no nie radzą sobie. Niestety moje włosy są bardzo ciężkie, bardzo długie i siłą rzeczy ciągnie je w dół, <laughs> więc ta góra jest bardzo często taka przyklapnięta. Przechodzimy do 22. Maseczka.
Chyba tak. A dlaczego ona jest taka zwinięta? O, to jest maseczka pod oczy. Jest to wygładzająca maseczka pod oczy. No dobra, okej. Takie chociaż wygładzająca na zmarszczki. To coś dla mnie. To coś dla mnie, bo ja już zaczynam właśnie, już dziwne rzeczy zaczynają się powoli robić. Dobrze, że to krem, a nie kredka. <laughs> Już powoli jakieś tam zmarszczki zaczynają mi się pod oczami robić, także przyda mi się ten produkt, na pewno go wypróbuję. Numer 23, przedostatni, szkoda ogromna, jest mi przykro. Podoba mi się ten kalendarz, naprawdę mi się podoba. To jest taki spray, który miałam już właśnie 2 lata temu. Chyba że ten ma inny zapach. Ja Wam powiem szczerze, że ja ten spray zużyłam dopiero niedawno. Głęboki sen, spray na poduszkę. Nie, to jest ten sam zapach, to jest lawenda. Ładnie pachnie, lubię ten produkt, na pewno go zużyję, ale jest to coś... No właśnie, jest to coś takiego, co ja na pewno zużyję, ale pełnowymiarowego opakowania nie kupię. Myślę, że to jest dobre podsumowanie. No i tym sposobem dotarliśmy do ostatniego, 24 pudełeczka. Mam nadzieję, że tutaj będzie coś takiego ekstra. Ja zawsze przy tym ostatnim okienku mam właśnie nadzieję, że to będzie coś super. Cóż to jest? Spray? O, jest to spray do twarzy z aloesem, ziołami i wodą różaną. Ja lubię wodę różaną. Kiedyś właśnie miałam wodę różaną taką normalną, czystą, ze sklepu spożywczego i używałam jej gdzieś tam do przemywania twarzy lata temu. To było jak Dawid był mały i sprawdzała mi się bardzo dobrze. Także okej, chętnie wypróbuję. Można go używać do twarzy i do włosów. Można go też używać jako podkład nawilżający przed zaaplikowaniem jakiegoś nawilżacza, czyli chodzi tutaj o krem nawilżający, albo po zrobieniu makijażu. No dobra, skoro tak, to pryskamy. Przepiękny zapach różany. Myślę, że będzie się dobrze sprawdzał właśnie do takiego odświeżenia cery, do odświeżenia makijażu w środku dnia. Fajny spray, na pewno go zużyję, na pewno go wykorzystam. Także kochani, na dzisiaj to już wszystko. Otworzyłam cały kalendarz i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Myślę, że szczerze mogę go Wam polecić. Jeszcze w jakiejś przebitce na końcu nagram Wam tutaj te wszystkie produkty, żebyście po prostu zobaczyły całą zawartość i zadecydowały same, czy warto go kupić, czy nie. Moją rekomendację macie, ja uważam, że jest ok. Było kilka takich produktów, które średnio mi się spodobały, ale tak naprawdę nie ma tutaj wielu produktów, które chciałabym komuś oddać. Jeżeli chodzi o te produkty, to one były naprawdę bardzo zróżnicowane i to jest właśnie super.
Ja otwierając ten kalendarz nie wiedziałam, czego się spodziewać. Czy będzie to jakiś kosmetyk do pielęgnacji, czy będzie to jakiś kosmetyk kolorowy. Takie produkty, z których najmniej jestem zadowolona, to chyba ta gąbka, pędzel i te spinki. Ale ogólnie myślę, że nie mogę narzekać, jak za 45 funtów to zawartość jest naprawdę super. Także ja Wam go gorąco polecam. Dajcie znać, czy go sobie zamówicie, czy nie. I dajcie znać, czy chcecie u mnie na kanale więcej kalendarzy. Jeżeli tak, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Piszcie w komentarzach, jakie kalendarze mam kupić. No i widzimy się na kanale już niedługo. Do zobaczenia, pa! I ja zostawiam Wam jeszcze przebitkę ze wszystkimi produktami. Proszę bardzo, tutaj macie całą zawartość kalendarza. Moim zdaniem jest super. I teraz wiecie co, ja tak troszkę byłam niezadowolona z tych spineczek, ale teraz widzę, że to są niby takie spinki, które nie odgniatają włosów. Także może jednak mi się przydadzą, zobaczymy. Zobaczcie sobie tutaj wszystko z bliska. Szkoda tylko, że ta kredka jest w tym samym odcieniu, ale tak jak mówiłam, ja i tak jej używam. Chociaż w sumie z drugiej strony przez 2 lata całej nie zużyłam, więc niecałe 2 lata, a może być otwarta przez 3 lata, także nie wiem. No, jeżeli chodzi o te rzęsy, to to jest porażka, no ale na pewno można to przyciąć, chociaż wydaje mi się, że nie powinni takiego produktu wysyłać.